Wyobraź sobie, że możesz zyskać czas na to, co dla ciebie ważne. Czymkolwiek by to nie było. Wyobraź sobie, że możesz zyskać przestrzeń na to, co cię ładuje w naturalny sposób. Optymalizować codzienne zadania, a czas, który zyskasz, przeznaczysz na co chcesz. Wyobraź sobie, że możesz żyć jak inni. I to na własnych zasadach. Wyobraź sobie, że możesz w łatwy i szybki sposób dzielić się tym, co kreujesz i rozwinąć biznes oparty na pasji. Wyobraź sobie, że możesz szybciej osiągać wyznaczone cele, zarówno te w życiu, jak i te w pracy. Wyobraź sobie, że możesz. Digital Festival. Ze sztuczną inteligencją możesz więcej.